No gin już, no gin, no daj mi spokój, kurde, spadaj stąd. Właśnie, spadaj do przestrzeni. Witam wszystkich, siemanko, ja jestem Stuu, dzisiaj gramy w Foresta. Okej, jest piękny poranek, ziomeczki. W ogóle jaram się tą grą jak od, od czasu, co chyba, chyba bardziej niż Penguin Pack trzy, jeśli kto pamięta. Tak się jaram tą grą, tak po prostu się jaram, ale gram Foresta od bardzo długiego czasu na singlu. I o co chodzi, czemu tutaj chciałem wam pokazać wszystko? Ponieważ znalazłem rzeczy w Foreście, które jeszcze nigdy nie były widziane na żadnym miejscu na internecie, nigdzie. Jestem chyba, byłem chyba pierwsza osoba, żeby je znaleźć na internecie, jak robiłem live streama z Foresta, tylko że mało ludzi było w tym. W ogóle, jeśli się jaracie tą serią, jeśli jesteście gotowi na trochę inną serię Foresta od, od innych, chociaż nie, nie wiem, co tam inni robią, ale generalnie mm, to będzie taki chillowy let's play i, i chcę wam pokazać wszystko, co osiągnąłem, co zrobiłem i wszystko mam dla was, wszystko mogę wam pokazać tutaj, co jest potrzebne, tylko żebyście wiedzieli dokładnie, o co chodzi i rzeczy też, które jeszcze nie wiedzieliście o Foreście, związane z fabułą, historią i wszystko, po prostu tyle mam informacji odnośnie tej gry, tyle ją gram cały czas w nocach. I teraz właśnie czekam, specjalnie gram, bo czekam na update, który będzie za niecałą godzinę, że chciałem po prostu zrobić tą serię, więc jeśli się jaracie, jeśli jesteście gotowi na zajebistą serię, dobijmy przynajmniej sześć łapek w górę na początek, bym po prostu był zajebiście szczęśliwy. No wiadomo, sześć, no nie no, to tam z piętnaście dwadzieścia tysięcy, bo po prostu sztosik, a do tego y, będę wam sprzedawać tajne informacje o Foreście, jeśli będzie wystarczająco y, łapek w górę. Dobra, zaczynajmy. Pokażę wam, o co chodzi, gdzie jestem, co tu się dzieje. Nazbierałem kilka rzeczy. Czemu nie zaczynałem od początku ze samolotu? Bo sądziłem, że wielu was już to widzieli i to jest strasznie nudne i, i według mnie nie zwiąże się za bardzo ze fabułą gry. Więc zacząłem od tego, od mojego single playera, który gram sobie prywatnie i stwierdziłem, pokażę wam to, bo skoro ciągle tyle gram w tą grę, to czemu aby wam nie pokazać? Już w ogóle masakra była z tą, z tą kamienną ścianą, tak? Wiesz, ile kamyków trzeba zbierać? Można pięć kamyków naraz zbierać. I musiałem je zbierać właśnie, kurde, już połowę nazbierałem, miałem dwieście pięćdziesiąt, no tak sto pięćdziesiąt jeszcze. I tutaj mamy początek naszej bazy. Tutaj jest w sumie jedno z najlepszych miejsc, bo można zabudować się właśnie nad wodą. A jeśli jesteście ciekawi, gdzie można znaleźć katanę, będziemy szli do tego cave'a dzisiaj. Czemu idziemy tam? Bo brakuje wam właśnie zegarków, chciałem zrobić kilka bomb, żeby rozsadzić te, te drzewa, bo właśnie jak rzucacie bomby w drzewa, to bardzo w łatwy sposób zbiera się drewno, a żeby zbudować tą bazę tutaj, to będzie nam potrzebne bardzo, bardzo i to bardzo strasznie, strasznie dużo drewna. Mm, bo już tutaj, jak widzicie, same, same tą początki zajęły mi kilka godzin do budowania. Wiadomo, nie będę wam pokazywał wszystkiego, jak tutaj, jak tutaj buduję i was zanudzać. Niestety nie mogę jakoś, nie pozwala mi zbudować tutaj z góry, coś się zbugowało, więc będę rzucać to tutaj. I też mm, będziemy, wszystko tutaj w tych odcinkach będzie zmierzało do tego, że będziemy się szykować Żeby przejść do miejsca, którego, do tajemniczego miejsca, gdzie są w ogóle stworzenia, jakieś dziwne drzwi, U F O, nie, są inne drzwi, które już były pokazane na internecie, tylko i pojedyncze, ale ja znalazłem trzy pod rząd i wejście do takiego, tu nie wiem co to jest i dalej nie można iść i właśnie spodziewam się, że w update'cie będzie dalsza część i może tam znajdziemy syna. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, mamy synka rudego, który jest na początku e, Foresta, teraz zobaczycie go, jeśli chcecie. I właśnie ten synek gdzieś się zgubił, gdzieś w foreście go wzięli, musimy go raczej odnaleźć, jeśli chodzi o fabułę, po to tu jesteśmy, szukamy naszego syna, ciągle jakieś informacje i, i ukryte, ukryte tajemnicze rzeczy możemy znajdywać. Na przykład ja już znalazłem e, głowę od zabawki, e, która jest od syna, jeszcze będziemy szli do innego cave'a, gdzie będzie druga część. Na razie są tylko dwa części zabawki, które można znaleźć, bo za każdym update'em, co dodają do gry, to dodają kolejne części fabuły. Jak widzicie, jestem bardzo rozgadany, bo po prostu jaram się tam. O ty skur... Ty! Ile razy mam cię, kumplu, stąd wyganiać? Wy... Noha! To, o, fantem mi zrzucił, dobra, dobra, podaruję ci. <laughs> Jednak, jednak nie żałuję, że tutaj przyszedłeś nas odwiedzić. Dobra, mamy rzeczy, mamy sporo rzeczy, mamy sporo rzeczy, ale, ale w tych odcinkach to nie jest tak, że będę lecieć w foreście, krzyczeć i się drzeć, to będę robić z Karolkiem w innej serii Forest, ale zobaczycie, wszystko się ujawni. W każdym razie w tej serii będziemy trochę, trochę bardziej poważniej, trochę bardziej związane z fabułą grać. Zapisałem sobie tutaj to zwykłe, tutaj będziemy robić customowy domek, jak widać to trochę, trochę lipa, bo no wiadomo, te schody tak w powietrzu trochę lecą, ale jak zbudujemy resztę, myślę, że będzie ładnie wyglądać. Tam na górze, jakbyście byli ciekawi, respią się fajne rzeczy. A, a jakbyście chcieli znaleźć katanie, katany, to teraz na mapie e, pojawia się... Teraz na ekranie pojawia wam się właśnie wszystkie, wszystkie cave'y, wszystkie rzeczy, co są w foreście, mapę, którą może, może nie widzieliście, ale w tej mapie właśnie będziemy szli, tutaj zaznaczam teraz cave jeden, tam będziemy szli dzisiaj do tego cave jeden, bo potrzebne nam są zegarki i mam nadzieję, że rzeczy się respiły. A teraz wam szybciutko pokażę, bo mówiłem wcześniej, że można tylko pięć kamyków zbierać na raz, ale to, to do końca nie jest prawda, bo można pięć w ekwipunku, ale można też piętnaście zbierać na tych tych i właśnie sto pięćdziesiąt muszę jeszcze nazbierać, może odpalimy jakiegoś live'a za niedługo i właśnie zrobimy to w taki sposób. Trochę mało mi zbroi, więc ubiorę sobie zbroję, ale to jest stealthowa zbroja, nie wiem, czy też wiecie, jak to zrobić. Wszystko tu już stworzyłem, pokażę wam szybko. Waterskiny robi się właśnie w taki sposób, sznurek i masz waterskina, ale nie będę robić, bo się na razie buguje, bo jak się ma jedno, to i zrobi drugie, to jest jakiś bug. Tutaj też można od królika futerko e, i, i, i właśnie ten, to, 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 to sznurek, czy tam jak to się nazywa, wtedy można właśnie wyciągać to i można sobie... Dokąd pani, dokąd tutaj idziesz? Ty, katana jest fajna. Mogę, mogę katanę? Katana jest fajna na dworze, ale jak idziemy do cave'ów, to na pewno nie będziemy używać katany, bo po prostu nic nie widać, nie można podpalić katany. Fajnie by było, jakby dodali dodatek, w dodatku, że można też podpalić katanę W sensie, że wiesz, użyć katanę jako pochodnie w tym samym czasie, to było zajebiste. Foreście, forestowcy, o kurde, forestowcy, jak oglądacie, twórcy gry pewnie oglądają, ale jakby oglądali, to byłoby super, bo by, by mogli zdecydowanie mm, właśnie nam wziąć te rzeczy. Dobra, pokażę wam, jak to ten pouch działa, to jest zajebista rzecz. Można właśnie podchodzić do takich rzeczy mm, i wtedy zbieramy, zbieramy te jagody i tak dalej, możemy potem te jagody zjadać później, więc bardzo przydatne jest, bo bardzo dużo energii dają, bardzo fajnych, bardzo dużo fajnych rzeczy od nich przychodzi. No i tutaj kompasem możemy się kierować, jeśli macie mapę odpaloną, możecie się odnaleźć w grze, ale teraz wam pokażę, mniej więcej idziemy tutaj, markery ustawiłem przy ważnych cave'ach, ale jest jeden cave, który jeszcze nigdzie nie widziałem, jak mówiłem wam, ale to nie będzie jeszcze w tym odcinku, ale zmierzamy do niego, bo musimy się przygotować, to jest strasznie trudny cave do przejścia, ale to, co tam jest na końcu, to jak to widziałem pierwszy raz na live'ie, pozdrawiam wszystkich, którzy byli na tym live'ie, to ja po prostu tak siedziałem, tak, o kurde, co to jest, siedziałem chyba siedem godzin, eksplorowałem ten cave i potem jeszcze po live'ie siedziałem z ziomkami, bo zrobiłem multiplayer grę i wciągnąłem ziomków do tego, graliśmy, graliśmy, szukaliśmy, co tam w ogóle jest, jakieś tajemnice, bo nie wiem, czy wiecie, ale ja zaczynałem na YouTubie odnośnie właśnie, yy, właśnie robiłem takie rzeczy, że szukałem tajemnicy w gry, yy, odkrywałem tajemnice gry i chciałem zawsze być pierwsza osoba, żeby je odkryć i od tego zacząłem, właśnie na angielskim YouTubie, robiłem takie rzeczy przez jakiś, no dłuższy czas, powiedzmy. Dobra, wracając do naszego base'a. O, ale ja, ale ja lubię takie, ale ja lubię takie let's playe, że można po prostu chillować i specjalnie, o kurde, ale się jaram tą serią, kurde, po prostu się jaram tą serią, jak nic. I nie, nie jestem naćpany, nic nie brałem, po prostu długo, długo grą się tak nie, nie jarałem. Długo, długo, bardzo długo grą się tak nie jarałem jak, jak tą grą i po prostu miałem nagrać tego Minecrafta, który był dzisiaj, dzisiaj rano, jeśli nadal oglądacie, ale tak mnie trzęsło, że po prostu ten update wychodzi i mówię, nie, pierw nagram Foresta, potem nagram Minecrafta fabularne. Jeśli nie widzieliście Minecraft fabularne, dzisiaj też rano było, więc bardzo polecam sobie obejrzeć, po prostu mega też się rozkręca, bardzo, bardzo, bardzo zajebiście. Chociaż jeszcze tego nie nagrałem, bo pierw nagrywam Foresta, ale wiem, że pierwsza część była zajebista i na pewno druga część nas czeka to, co było dzisiaj rano. O dobra, bardzo, możecie, możecie sobie obejrzeć, jeśli chcecie, jeśli nie, to nie. Dobra, mamy grzybki e, i zbieramy się, mm, czekaj, co tam jest? Tam się nie zbieramy jeszcze, tam jest ten cave właśnie, o którym wam mówiłem w tamtym kierunku. O, pokażę wam generalnie, gdzie jesteśmy na mapie, bo jesteśmy tutaj koło tej skały. Tutaj y, są właśnie nowe dodatki, w ostatnim update'cie były dodane, dlatego ten cave, który ja znalazłem, jeszcze nie był odkryty. Nie wiem w ogóle, czy na całym świecie może jeszcze nie był odkryty, bo tam jest bardzo skomplikowany cave system i jakoś tak fartem na to trafiłem. Ale zobaczymy to w zbliżających się odcinkach, bo to jest bardzo, bardzo ciekawe. Tutaj dałem sobie marker, bo wiem, jak dojść. Tutaj jest jeden cave, mamy obok siebie. A ten cave, który jest ten sekretny cave, to jest tam dalej gdzieś tam właśnie ten. Ale dobra, y, teleportujemy się, szybko pobiegnę do cave jeden, pokażę wam, gdzie możecie znaleźć katanę, jeśli wam Jeśli was by to interesowało, jeśli naprawdę nie wiecie jeszcze, gdzie tego znaleźć, bo bardzo, bardzo dobra broń, bardzo szybka i, i właśnie pozwala na to, że, że jak masz przeciwnika, to on właśnie nie może cię atakować. Po prostu cały czas ciosy zadajesz i jest zajebiście. Dobra, piję Sprite'a, Fantę, cokolwiek <laughs> i lecimy do tego cave'a. Widzimy się przy tym cave'ie, bo musimy nazbierać zegarków, więc lecimy tam. O! Właśnie chciałem wam to pokazać. To, to jest, już widzieliście na pewno ten krater, tak? Ten krater jest... O! O! O co chodzi? Coś tam, coś tam jakieś roślinki w powietrzu. E, o co chodzi z tym kraterem? Ja znalazłem, tam widzicie, tam, tam zbliżę wam, tam na dole są drzwi, jest wejście do tego kratera. Ja właśnie znalazłem yy, na końcu tego cave'a wejście do tego kratera i kurde, nie wiem, czy to będzie. Są różne, różne, różne pomysły na, nadal krąż, na razie krążą, że będzie tam mega boss, że będą tam jakieś tajemnicze rzeczy, że tam właśnie znajdziemy syna. Mm, I bo naprawdę jest wiele możliwości, ale wiadomo, ten, ten krater był dodany dopiero ostatnim, y, ostatnich update'ach, które były, y, a te drzwi jeszcze nie są dokończone, ale będziemy przychodzili tam jak najbliżej kratera, co możemy. Nikt tam jeszcze nie był w ogóle, z, z tego co widziałem, na, wszędzie szukałem na internecie, czy byłem pierwszy i nigdzie tego nie było. Może już ktoś to znalazł teraz, ale na polskim YouTubie jeszcze tego na pewno nie było. Dobra, nie, nie zawracam wam głowy już. Yy, tu macie ten krater, pamiętajcie o tym kraterze, jest bardzo ważny, a my ciśniemy teraz właśnie do cave'a jeden, cave jeden i lecimy. Uuu, trzynaście. <gasps> Uuu, po drodze znalazłem coś bardzo fajnego. Zobaczymy, czy jakieś prowizje tutaj będą. Chciałem wam powiedzieć coś bardzo fajnego. O, tutaj macie te spiry. Słabe spiry. To są, jakby to powiedzieć, dzidy? Dzidy, słabe dzidy. Żeby ulepszyć dzidę, bo można ulepszyć dzidę, dajecie właśnie tą słabą dzidę, kilka kości i jeśli się nie mylę, szmatkę i macie właśnie ulepszoną dzidę, co jest dobre na początek, jeśli, jeśli nie macie jeszcze katany, to możecie właśnie zrobić sobie ulepszoną dzidę, ale polecam, jakbyście zaczynali nowy, nowy Let's Play z Foresta, czy tam cokolwiek i byście sobie grali, to polecam wam od razu lecieć do Cave'a jeden, poszukać na mapie, jak tam dojść yy, od samolotu, bo od razu wiesz, czemu nie wziąć najlepszą broń od samego początku, czyli mieć katanę od samego początku, to jest... O, o kurde, e, ty, co? O ty, myślałem, że wejście do cave'a, nie, troluj, nie troluj mnie tak, ty, w Foreście niedobry. Myślałem, że jakieś ciekawostki. Ej, fajnie by było wejście do cave'a przez drzewo. Zajebista sprawa. Zobaczę, czy tutaj przypadkiem nie ma nic pod wodą, bo czasami dużo cave'ów, takich tajemniczych, takie, wiesz, najbardziej ukryte, bo ja myślę, że twórcy yy, Foresta trochę się z nami bawią, bo tutaj cały czas, cały czas jakieś tajemnice, cały czas trzeba mieć wszystkie itemy, yy, które się zbiera z nowych patchów i nowych update'ów, czyli na przykład powiedzmy ten item, Red Beaver na przykład, który pozwala nam pływać pod wodą yy, i widzieć, tak? Jak on był dodany, to w następnym update'cie był dodany też cave, gdzie były jakieś... Czekaj, co tu jest?
Co ja nazbieram? Jagody pod wodą jem? Spoko, okej, spoko. Nie komentuję, ale ściągnę to, bo wkurza mnie, jak się to nosi i w ogóle. Dobra. Mm. W każdym razie myślę, że jest wciul mega tajemnica związana z tą grą yy, i to mnie tak po prostu jara, że, że po prostu motywuje mnie strasznie do grania tej gry i nie żeby po prostu ścinać drzewa, budować jakąś bazę, tylko ze względu na to, że coś naprawdę wciul ciekawego yy, się szykuje w tej grze i ja chcę to odkryć z, razem z wami jako pierwsi. Dobra, zbiliśmy do złego markera, mm, więc czekaj, to w sumie tutaj nie musimy być, tutaj nic ważnego się nie dzieje, mm, ale dobra, przejdziemy się do Cave'a jeden i się widzimy tam. Okej, jesteśmy Cave jeden, jak wam pokazałem wcześniej na mapie. Jesteśmy już na miejscu. O! Zrespiła się katana, kto by wierzył. Mamy katanę, mamy dynamit, mamy różne ciekawostki. Tutaj właśnie, jak będziecie przechodzić od samolotu, który jest gdzieś tam w tamtym <laughs> kierunku, jeśli się nie mylę. O, czekaj, czekaj, lizarda. E, ty, ty, lizardzie! Nie uciekaj mi tutaj, chciałbym sobie zbroję zrobić. Jak mamy do tego cave'a wchodzić, to musimy być przygotowani na wszelkie możliwości, bo tam różne moby są. W ogóle znalazłem takiego moba, który ostatnio też postaram się go znaleźć, nie mam pojęcia, gdzie go znalazłem, bo robiłem to na live'ie. Taki gruby, bo, taki gruby mob tak leciał i się wpierdzielał w ciebie i cię rozwalał. To było... Nie wiem, poszukamy razem, ludzie, te rzeczy znowu, bo po prostu no, nie będę się powtarzać, nie będę mówić, jak mnie ta gra jara, po prostu chyba widać i słychać po moim głosie, jak bardzo się cieszę tą, tą grą i jak bardzo, mm, bardzo zaciekawiony jestem jej fabułą i, i tworzeniem generalnie. Dobra, tutaj jest Cave jeden. Czemu polecam wam przejść do Cave jeden na przykład? Czemu jest warto przejść do Cave jeden po początku? O, przede wszystkim jest katana e, i tutaj też jest latarka. Tutaj mamy klocy. O, nice! <laughs> Nice bulge. Ooh, yeah. Mm. Okej, okej. Sexy, sexy. <gasps> Zegarek! I właśnie po to przeszliśmy w sumie. Zegarek, ale nie chcę tylko jeden zegarek. Chciałbym w sumie w zasadzie pozbierać kilka więcej zegarków, więc wbijamy do cave'a na tym pierwszym odcinku. Weźmiemy jeszcze kamienki, żebyśmy mieli full ekwipunek. I dobra, i cave jeden wygląda tak. Bierzecie katanę z tego ziomka i bum, robicie marker, żebyście się, żebyście mogli wrócić do, do tego cave'a, bo to jest bardzo ważny cave. Wbijamy do środka, jedziemy i zaraz wam pokażę dokładnie. Co ty, ziomek, masz w buzi, ty? Kamerę? Ty, mordo, nie rób mi fotek, nie pozwoliłem na to. Ej, ty czaisz, jakby te, te zombiaki w ogóle ten robili ci foteczkę, jak wchodzisz? <laughs> Wchodzisz do cave'a, od razu wiedzą, bo robią ci foteczkę, wiesz co. Dobra, ciśniemy dalej, Rozwia- rozwalamy tutaj, lecimy takim trochę sprintem, bo ja z, z bardzo się tutaj nie cykam w tych cave'ach już, bo wiesz, znam praktycznie cały układ tego cave'a, jeśli się nie mylę, zobaczycie, że, że przeprowadzę nas w dobrym kierunku. I dobra, zaczniemy od tego, dobra, tutaj nie, w tamtą stronę nie idziemy, ale, ale, ale bardzo chętnie wezmę sobie tę Coca-Colę yy, i tutaj jakiś hajsik. Yy, i tutaj ty masz jakiś zegarek, tam ja często zegarki dyndają właśnie od, od takich ziomeczków. Mm. I dobra, żebym się nie mylił, tu jest wyjście, tam jest yy, inny wyjście do innego cave'a, to my chcemy iść tutaj. Tutaj jak pójdzie, wow, tak, dobrze idziemy. I zgasiła nam się pochodnia, zajebiście.
Dobra, podpalimy sobie, wiesz co, podpalimy sobie tą siekierkę, bo mm, trochę krócej trwa podpalenie tej siekierki, jeśli się nie mylę, mm, ale po prostu jakoś wolę mieć, mieć ją podpaloną w taki sposób. Dobra, ciśniemy, ciśniemy, lecimy po zegarki. Jeśli katana się zrespiła, to najprawdopodobniej będę mógł wam pokazać yy, flashlighta, czyli latarkę, która będzie bardzo potrzebna do eksplorowania różnych cave'ów i tak dalej pod wodą. Dobra, co my tu mamy? Halo? Jakieś babysy się respiły? Tutaj te babysy są najgorsze, ty. Jak nie wiecie, o co chodzi, to, to się dowiecie z czasem. Um, tak, to jest ten cave, wszystko jest jasne i tutaj będą prawdopodobnie te, te babysy. Są babysy! Te, o kurdy! Podpal się, podpal się, dobra, mamy załatwione. Najlepiej jest podpalać ich, bo, bo oni bardzo, bardzo szybko giną, jak, jak się ich... O ty skurdy! Nie, nie zginę! Nie pozwolę na to! What the fuck? Dawaj mi tabletki, dawaj katanę! Continue! What the fuck? Kurde, co się dzieje? Ja... Zbugowałem się w jakiejś teksturze. Zbugowałem się w teksturze i typol nas prawie zabił. Ja pierdzielę. Ale się zestrałem. To by była lipa, jakby to tyle, tyle czasu przechodzić do tej części tutaj na odcinku, do tego cave'a, żeby wam pokazać cave jeden, a tutaj nagle ziomek nas zabija. Nie, nie. Zrobię sobie energy mixa, bo też bardzo przydatne i wypiję sobie... Uuu, mało mamy tego. Dobra, podpalę go po prostu, podpalę go. Mam nadzieję, że się, że się uda. Podpalony! Dobra, zostawimy go podpalonego na razie. <laughs> Na razie zmierzamy tylko w jedno miejsce i to jest y, po nasze zegarki. Dobra, bo zegarki potrzebne do tworzenia bomby. Kto mnie klepie? Co mnie klepie? Halo? O ty gnoju! Nie no, teraz, dosta- <laughs> teraz dostaniesz, kumplu. Nie ma tak, kurde, że mnie możesz se klepać, kiedy se tylko zachcesz. Tak to nie działa tutaj w tych cave'ach. To są moje cave'y. Myślicie, że wy tu rządzicie? Przykro mi. Ale ja tu rządzę. I za to wezmę twoją nogę, żeby ci potwierdzić, że ja tu rządzę. Dziękuję. Dziękuję. I co? Teraz nigdzie... O, głowy <laughs> też nie ma. I teraz nigdzie nie pójdziesz. Dobra. Mały tip, mały pro tip yy, graczy Foresta, którzy się znają trochę dłużej na grze. Może wy już o, o tym wiecie, yy, ale jeśli chcecie mało tracić energii przy sprintowaniu, to zamiast biegać, to prosto i trzymać shift, to biedzie, biegacie pod kątem, tak jakby strafe'em i skakacie i bardzo, bardzo szybko transportujecie się e, przez mapę, więc widzicie, jak bardzo szybko się teraz transportowałem przez to. I ze względu, że właśnie tak skaczę z kosem. Zostawimy te dzieciaki, bo nas nie interesują, oni dużo obrażeń zadają swoją drogą, więc nie chcemy na razie z nimi zadzierać. Mm, a my pójdziemy... Bo fajnie by było. Muszę się tak podskoczyć po teksturach. Jest, dobra, można tak skakać po teksturach. I właśnie zmierzaliśmy do tego miejsca. Tutaj, o, dobra, idziemy na przód. Tutaj powinniśmy znaleźć, znaleźć się zaraz w miejscu, gdzie... Co to było? Mam nadzieję, że zbugowane tekstury, a że nie się, że się, że się pomyliłem w miejscu. Czekaj!
O, zrobiliśmy kółko! O ty! Nie, nie o to chodziło. What the fuck? No czekaj, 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 bo już mi się coś teraz pomyliło. Dobra, tu idziemy. Zgadza się, wypiję sobie w sodę, żeby ten, żeby iść sobie dalej. What the... No. Halo! O co chodzi? No nie za bardzo jestem wierny tego, co ja tutaj widzę na własne oczy. What the... Ty... A tam nie schodzę, bo się zbuguję. Gdzie do cholery jasnej mi się coś chyba pobugowało. Mi się coś chyba pobugowało. Tutaj? A, tutaj! Już, już myślałem, że się nie znam na cave'ach tutaj w foreście, już myślałem, że o co chodzi, ale jednak, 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 jednak wszystko jest w porządku i zaraz wyjdziemy w jaskini, gdzie będziemy mieć hajsu, ile sobie tylko mogliście zamarzyć. Pieniążków, baterii do naszego flashlighta, właśnie tutaj są. Hajs jest, jak mówiłem, kurde, przewidziałem tak jakby przyszłość. Mamy ten hajsik, mamy tutaj różne inne rzeczy, możemy sobie, sobie zjeść kolację, mamy trochę tego, trochę tego, różne tabletki i właśnie tutaj mnóstwo zegarków, czyli możemy stworzyć z tego przynajmniej, no ile, no ile dostaliśmy zegarków? No kilka, no możemy nawet stworzyć bombę, żeby było. Źle stworzyłem bombę, bo zacząłem od złej rzeczy. Dobra, zaczynam zawsze od tego. Raz, dwa, trzy, cztery. O, nie, tylko to. Spoko. Czyli mamy bombę sklejoną i możemy zrobić ich w sumie sporo. Zrobimy kolejną bombę, bo teraz możemy, a to bomby będą przydatne. Poza tym mamy też dynamit yy, i jak rzucacie dynamit w drzewa, to wszystkie drzewa wokół tego dynamitu lub explosive, czyli bomby, yy, spadają. I w bardzo łatwy sposób możecie zbierać drewno, nie musicie ścinać, ścinać, bo jest strasznie nudne to ścinanie. A jak wiecie, ja jestem strasznie niecierpliwą osobą, więc wolę po prostu rozpierdzielić e, wszystko T N T i, i zrobić to w taki sposób. A to, co teraz stworzyłem, ten Stealth Armor, czyli zwykła skóra od lizarda, tam jaszczurki, ta tam jak się nazywa, to właśnie zbieramy tą skórkę od jaszczurki i e, potem dodajemy ileś tam liści i możemy stworzyć taką zbroję, że właśnie jesteśmy zakrytymi liściami. Widzicie, że tutaj mam na ręce liście e, i te liście, co one pozwalają właśnie? Te liście pozwalają, że po prostu jesteśmy mniej widoczni e, do, do różnych zombiaków. Dobra, idziemy dalej. Tutaj jeszcze nic, tutaj za bardzo nie ma nic związane z fabułą, o, w tym miejscu akurat, ale będziemy przechodzili do miejsca, gdzie mamy chyba jakiś papierek ciekawy właśnie związany z fabułą i zaraz, i zaraz się dowiemy, co to jest, ale... No ale jest ciemno, wiadomo, musimy znowu, znowu nasz, naszą, naszą, nasz szpatyk odpalić, żeby widzieć, o co chodzi, co się dzieje. Dobra, więc tutaj teraz idziemy górą. Yy, nie, nie, nie idziemy górą, czekaj. Tutaj jest ukryte przejście. Dobra, nie tutaj. Dobra, wiem stąd. Dobra, czekaj. Skoro jest tu fanta, mogę, mogę jedną wypić i biorę. Yy, idziemy tutaj właśnie przed siebie. Dokładnie tak. Przed siebie, przed siebie, przed siebie. Tutaj, tutaj w tą stronę.
No, no, no nie, no nie powiesz mi, że no, te cave'y kurde się zbiegają jak ja coś, czekaj. A, dobrze, czyli tutaj, przepraszam was bardzo. Tu jest tutaj właśnie wejście, tutaj mamy kilka puszek, chociaż nie wiem, czy inaczej się generuje u was, czy właśnie zastanawiałem się zawsze, czy raz jest T N T, raz jest e, coś innego, w zależności od miejsca. I tutaj, moi drodzy, w środku, w tym właśnie pomieszczeniu, który ścinam dla was teraz, to jest latarka. Piwo, baterie. I słyszeliście taką, taką nutkę w tle, może ją słyszeliście, może nie. To oznacza, że odkryliśmy właśnie jedną część fabularnych z gry, albo odkryliśmy bardzo przydatny item, który nam po- pomoże odkryć właśnie naszą fabułę Foresta. Ziomeczki, to by było na tyle, nie będę przedłużać odcinka, to jest pierwsza część. Jeśli chcecie więcej, jeśli mam wam pokazać wszystkie, wszelkie tajemnice naszego Foresta, zostawcie łapkę w górę, lajkujcie, komentujcie, powiedzcie, co sądzicie o grze, co sądzicie o serii, co byście chcieli widzieć więcej. Wszystko po prostu spam, zróbmy wciul spamu pod tym odcinkiem, lajkami, komentami, po prostu wybijmy go wszędzie, gdzie po prostu się da, żeby pokazać ludziom, że ta seria będzie zajebista i będzie najlepsza. Ziomeczki, like, subscribe, comment, favorite, cokolwiek, powiedz nawet mamie, że mama, Stuu nagrał Foresta, może chciałbyś obejrzeć, spoko, okej, zobaczy, może, może nie. Dobra, <laughs> ziomeczki, trzymajcie się, do następnego odcinku, na razie, cześć.